Nikola,
Dobrze wiedzieć.
No, jeżeli o to mu chodzi, bo to jest skrót licencji na broń na karcie ten,
Jaki to jest Ale szybko.
CDWL!
Resocjalizacji.
CDWL.
Kurwa, mówię ci!
CDWL albo CWDL, ale to się był.
Przepraszam za problemy.
Nawet go nie zdążyłem aresztować.
Mówi ci, proszę pana CDWL, a pan się mnie nie słucha.
Tak. Bo tak nie wiem, jakby aresztowałem go, ale nie słyszałem tego dobrze.
Dobra, proszę dzwonić o adwokata w tej chwili.
Adwokat już jedzie.
Proszę pana, adwokat w tej chwili.
Dobra, czy posiada pan aktywne badania lekarskie?
Badania?
Tak.
Posiadam.
Tak nie ma, nie masz odnowionych pewnie,
Aktywne. Nawet.
Tak.
więc mogą.
Czekaj, nie wiem. Szczerze nie wiem.
Gdzie znajdę pańskie badania?
A w lewej kieszeni. Czekaj, jak mnie odkuje, to ja lecę. Ale. Tylko... Czekaj, pomuszę słuchać?
Nie umiem znaleźć. Przeszukam pana od góry do dołu w celu znalezienia badań lekarskich.
A właśnie zobaczę, czy mnie ten gość wysłał na forum za celkę.
Tak, nie zobaczysz. Muszę ci dać.
Proszę o ukazanie.
Ale cel! <laughs>